Pierwszy. Film, który wyszedł rok po Piątku 13, był kręcony niemal równolegle. I choć korzysta z tych samych pomysłów, obóz, jezioro, młodzież, morderca, to ton i klimat ma już zupełnie inny. The Burning jest bardziej przyziemny niż Piątek 13. Na początku poznajemy Cropsy'ego, brutalnego i znienawidzonego dozorcę letniego obozu. Grupa nastolatków postanawia zrobić mu żart. To, co miało być głupim prankiem, kończy się tragicznie. Cropsy zostaje poważnie poparzony i trafia do szpitala. Kilka lat później wychodzi. Nie jako ofiara, ale jako ktoś, kto nie ma już nic do stracenia. Oszpecony, zniszczony i pełen gniewu. W międzyczasie poznajemy grupę obozowiczów. Młodych ludzi, którzy flirtują, żartują, dokuczają sobie nawzajem. Budują tratwę, opowiadają głupoty, snują wakacyjne plany. Wszystko to wygląda autentycznie. Ich rozmowy nie są wyłącznie po to, żeby zapełnić czas przed kolejną sceną przemocy. Dają wrażenie prawdziwej obecności, letniego życia, które się po prostu toczy. Dzięki temu momenty zagrożenia są bardziej odczuwalne. Nie patrzymy na anonimowe postaci do odstrzału, ale na grupę, która mogłaby być naszymi znajomymi. Beztroska szybko ustępuje miejsca grozie. Cropsy nie atakuje chaotycznie. Jego zemsta ma cel, rytm i narastające tempo. Jego znakiem rozpoznawczym stają się nożyce ogrodowe. Nie tylko symbol, co narzędzie przemocy, surowe i prymitywne. Przemoc w tym filmie jest nagła, nieprzewidywalna i pozbawiona moralnych porządków. Nie chodzi o karę za grzechy, tylko o konsekwencje przypadku, głupoty i zaniedbania. The Burning nie zyskał nigdy takiego statusu jak Piątek 13, ale to właśnie on najlepiej pokazuje, czym naprawdę jest letni horror klasy B. Jest trochę obrzydliwy, smutny i kampowy, ale zaskakująco skuteczny. Cropsy bez problemu mógłby zapoczątkować długą serię i stać się ikoną slasherów. Jego poza przed zabójstwem jest kultowa. Jednak nie powstały kolejne części. W alternatywnej rzeczywistości to The Burning powinno stać się wielką marką. Wielka szkoda, że w naszej film został zapomniany. Po latach dalej świetnie się trzyma.